Schron to częściowo nadziemna, częściowo podziemna instalacja powstała w ramach części programu współpracy i rozwoju zwanej projektem Afterfall. W latach dziewięćdziesiątych po podpisaniu planu P W I R R rozpoczęły się sekretne działania konstrukcyjne sieci umocnień, mających służyć jako dobra wspólne Armii Republiki, Laboratoriów Republiki oraz korporacji A I D. Do opinii publicznej podano jedynie informacje o budowie niewielkich umocnień, lecz pod spodem powstawał ogromny podziemny labirynt. Liczba schronów wybudowanych w ramach projektu Afterfall była znana tylko najwyższym władzom państwowym oraz najważniejszym z podwykonawców. Przy realizacji projektu brano pod uwagę tak zwane listy, które stale aktualizowane zawierały wypis wszystkiego, co projekt Afterfall miał chronić. Dokument zwany Białą Listą był wypisem wszystkich osób, które należało ewakuować w wypadku ziszczenia się najczarniejszych scenariuszy. Stanowiła ona jedną z podstaw projektu Afterfall i nadawała mu sens. Dokument zwany Złotą Listą był wypisem najważniejszych dóbr i osiągnięć cywilizacyjnych narodu polskiego, które należało ocalić. W wypadku danych lista ta była wypełniana na bieżąco kopiami informacji, książek, kronik i innych. W wypadku dóbr materialnych należało wziąć pod uwagę plan ich ewakuacji. Projekt Afterfall zagwarantował przetrwanie ludzkości na terenie Europy Środkowej. Schrony takie jak Pięść, położony w pobliżu Nowosądeckiej Strefy Ekonomicznej, Chwała położony w pobliżu Krakowa, czy Niezłomność w pobliżu Warszawy stanowiły właściwie jedyne cywilizowane schronienie przed nuklearnym holokaustem. Nie wszystkie osoby z Białej Listy zostały uratowane. Ich miejsce zajęli szczęśliwcy, którzy znaleźli się w pobliżu baz wojskowych przylegających do schronów. Wszystkie schrony posiadały z grubsza tę samą strukturę, składały się z oficjalnej, widocznej z powierzchni części zwanej bunkrem oraz właściwej, ukrytej głęboko pod ziemią i znanej jedynie wojskowym i dygnitarzom. Schron Chwała. Chwała to jeden z podziemnych schronów wybudowanych w ramach projektu współpracy i rozwoju, zleconym przez rząd Republiki. Instalacja powstała w latach dziewięćdziesiątych po podpisaniu P W I R R na południu Polski w okolicy Krakowa. Pierwotnie w głównej mierze miała służyć jako baza wojskowa i zaplecze techniczno-naukowe połączone ze schronem Pięść oraz bliski mu specjalistyczny poligon doświadczalny. Ze względu na skalę konstrukcji nie można było zamaskować powstawania tak wielkiej budowli, więc Republika otwarcie informowała mieszkańców pobliskich miast, że na zlecenie rządu powstają instalacje wojskowe w celu strategicznego rozmieszczenia wojsk oraz wyrzutni rakiet. Jednakże wnętrze konstrukcji, nazywanych później już tylko schronami, kryło w sobie znacznie więcej. Reaktory, liczne magazyny, system oczyszczania powietrza i wody, stałe źródło pokarmu oraz ogromne kwatery mieszkalne, a wszystko to połączone wewnętrzną kolejką podwieszaną.
Struktura. Schron Chwała składał się z trzech podpoziomów. Podpoziom pierwszy był przeznaczony dla mieszkańców, oryginalnie wojskowych i naukowców po dniu zero, również dla cywilów, którzy schronili się w instalacji. Podpoziom drugi zawierał magazyny, źródła zasilania i maszynerię, niezbędną dla funkcjonowania całości. Podpoziom trzeci administrację, kolejne magazyny oraz instalacje hydroponiczne. Atrium pierwsze. Nazywane głównym, centralny punkt życia schronu, odpowiednik rynku w mieście, wszystkie korytarze prowadzą właśnie tutaj. Tu również zatrzymują się wszystkie pociągi. Atrium drugie. Nazywane społecznym. To niewielkie atrium łączy kilka poziomów, gdzie umieszczone są głównie punkty gastronomiczne i rozrywkowe schronu. Tu mieści się także cywilna sala odpraw. Atria mieszkalne. Ruchome schody i windy łączą kilka poziomów, gdzie znajdują się kwatery mieszkalne. Strefy mieszkalne. Zorganizowane jak hotel, te strefy mieszkalne przewidziano dla osób, które miały być ewakuowane zgodnie z białą listą. Po dniu zero zamieszkali w nich także zwykli ludzie uratowani przed nuklearną apokalipsą. Ogrody. Wielopoziomowe hydroponiczne ogrody to wielkie jaskinie, w których znajdują się korytarze spacerowe. Ogrody pełnią ważną funkcję redukowania klaustrofobii i poczucia zamknięcia. Strefa administracyjna. Najbardziej reprezentacyjna część schronu przeznaczona do zarządzania nim oraz do przyjmowania dygnitarzy wtajemniczonych w projekt Afterfall. Do końca pozostała mózgiem schronu. Gabinet naczelnika. Jeden z najważniejszych punktów w schronie. Stamtąd wychodzą wszystkie rozkazy. Jest to najbardziej eleganckie, lekko wręcz dekadenckie pomieszczenie. Księgozbiór naczelnika oraz kolekcja dzieł sztuki ocalonych przed zagładą najlepiej świadczą o jego przepychu. Laboratoria. W schronie przebywał cały sztab naukowców prowadzących rozmaite badania. Przed dniem zero były to głównie badania wojskowe, później mające na celu odzyskanie przez ludzi możliwości wejścia na powierzchnię. Reaktor. Reaktor schronu opierał swe działanie o niedoskonałą zimną fuzję. W dalszym ciągu pomocnicze reaktory wymagały wydajnego systemu chłodzenia. Pomimo tej wady były w stanie dostarczać energii całej instalacji z naddatkiem. Szpital. Szpital był niezbędnym elementem schronu. Wyposażony w kilka gabinetów medycznych oraz salę operacyjną, świadczył wszelką niezbędną pomoc medyczną. Koszary. Miejsce stacjonowania sił porządkowych w schronie. Wcześniej cała sekcja mieszkalna przeznaczona była dla kontyngentu Armii Republiki. Po dniu zero zredukowano ją do sekcji pierwotnie przeznaczonej dla samej Gwardii Republiki, stanowiącej siłę porządkową w schronie. Uprawy hydroponiczne. System upraw hydroponicznych zapewniał żywność dla mieszkańców schronu. Warzywa i owoce uzyskane w tej hodowli były znacznie lepszej jakości niż pozyskiwane tradycyjnie, choć smakosze twierdzili, że w ich smaku brakuje słońca. Korytarze techniczne.
Sieć korytarzy technicznych łączyła wszystkie ważne punkty w schronie. Plotka głosiła, że centralnym jej punktem było przylegające do mieszkania Marcina Gotlera pomieszczenie techniczne, nazywane po prostu kanciapą. Potwierdzić tę teorię zdaje się centralne położenie tego miejsca. Magazyny. Składy przechowywały ogromne ilości wiecznotrwałej żywności oraz wszelkiego rodzaju sprzętu, od pojazdów i broni po rozmaite narzędzia, stare stroje polowe gwardzistów czy części zapasowe maszyn. Osobne magazyny przeznaczono na cenne przedmioty ocalone od zniszczenia. Systemy oczyszczania i stabilizacji. Systemy te zapewniały stały dostęp świeżej wody i powietrza w schronie oraz zabezpieczały bezpieczeństwo pracy urządzeń.